Słyszeliście? Urzędnicy chcieli wkopać influencerkę. W Krakowie wprowadzana jest strefa czystego transportu, której założeniem jest zakaz wjazdu do miasta najbardziej trujących i kopcących samochodów. Wielu krakowian nie jest przekonanych do tej idei, wielu jest też przeciwnych. Dlatego urzędnicy postanowili zrobić akcję promocyjną, która ma obalać mity i miejskie legendy, które rzekomo wokół strefy czystego transportu narosły. Zaproszono do współpracy znanych influencerów, m.in. Janinę Bąk. Ta nagrała film promujący strefę czystego transportu i w tym materiale mówi m.in. tak.
Chodzi nam o to, by ograniczyć wjazd do miasta tych aut, które emitują z rur wydechowych więcej toksyn niż palące się opony.
Czy rzeczywiście wyziewy z rur wydechowych, nawet najstarszych samochodów, są bardziej toksyczne niż płonące opony? Dość odważne stwierdzenie, jak na akcję medialną, która ma w założeniu obalać miejskie mity i legendy. Dlaczego użyto więc takiego dyskusyjnego, żeby nie powiedzieć głupiego porównania? Zapytaliśmy o to Macieja Piotrkowskiego z Zarządu Transportu Publicznego.
No, ona użyła takiego porównania. Nie wiem dlaczego i to jest jedyny mój komentarz w tej sprawie. To jest bardziej toksyczne.
To jest dobry przykład zastosowany przez panią Janinę Bąk?
Myślę, że trochę niefortunne.
Pan nie widział tego filmu przed publikacją?
Akceptowaliśmy scenariusz.
I nie było tego.
Nie pamiętam, czy było w tej chwili.
Zdecydowanie lepszą pamięć ma sama Janina Bąk, która przysłała nam w tej sprawie szczegółowe oświadczenie. Wyjaśnia w nim przede wszystkim to, kto jest autorem feralnego porównania płonących opon i spalin wydobywających się z rur samochodów.
Ta wypowiedź pana Piotrkowskiego nie jest zgodna z prawdą. Nie ja jestem autorką tego zdania. Informacja o płonących oponach pojawia się już w pierwszej wersji scenariusza, która została mi dostarczona 21 października 2024 roku. Na to również posiadam dowód w postaci historii zmian pliku.
Janina Bąk doprecyzowuje, że urzędnicy wprowadzali do scenariusza kilkanaście poprawek. Zdania, które było tam od samego początku o oponach i rurach wydechowych, nie zmienili. Dlatego Janina Bąk będzie domagać się od urzędu wyjaśnień.
Wypowiedzi pana Macieja Piotrkowskiego nie tylko mijają się z prawdą, ale przede wszystkim godzą w moje dobre imię i wiarygodność. W związku z tym będę domagać się od ZTP sprostowania tych informacji na ich publicznych profilach, oficjalnych przeprosin, jak również zaprzestania dalszych naruszeń.
I uwaga! Influencerka w przesłanym do nas oświadczeniu przeprasza swoich widzów oraz krakowian za to, że nie zweryfikowała tego, co przygotowali jej urzędnicy.
Choć to zdanie nie zostało napisane przeze mnie, to na kolejnych etapach prac powinnam była je zweryfikować, sprawdzić i uwiarygodnić w źródłach naukowych. Nie zrobiłam tego, ufając, że wszystkie informacje zawarte w scenariuszu są zgodne z prawdą, jak również zostały napisane przez eksperta, w oparciu o wiedzę ekspercką lub naukową. To, że nie zweryfikowałam tego zdania po otrzymaniu scenariusza, jest więc moim błędem, za który bardzo odbiorców filmu przepraszam. Moją intencją było jak najrzetelniejsze poinformowanie mieszkańców Krakowa o strefach czystego transportu, a nie wprowadzanie kogokolwiek w błąd.
I wiecie co? Podoba mi się postawa pani Janiny Bąk. Nie ma ani kłopotów z pamięcią, ani z przeprosinami. Naprawdę szacun. To miała być piękna, pozytywna akcja przekonująca krakowian do strefy czystego transportu. Ale wyszedł zgrzyt. I to gruby, bo wszystko wskazuje na to, że urzędnicy do promowania SCT użyli głupiego porównania. Kiedy ktoś ich na tym przyłapał, to umyli ręce i zrzucili winę na influencerkę. Mam wrażenie, że to ruch głupszy od tego porównania. I dodajmy, że cała ta akcja medialna, która miała promować strefę czystego transportu, a doprowadziła do skandalu, kosztowała prawie 1 000 000 złotych.